Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie, ciepło, gorąco i zapraszam na analizę kolejnego tygodnia. Mamy tydzień trochę lipca, trochę sierpnia, 28 dzień lipca do 3 dnia sierpnia. No i tak sobie pomyślałam, że fajnie, aby czasem nasze myśli, nasza świadomość zderzała się z czymś, co bardzo klasyczne. Stąd też cytat Arystotelesa. Celem życia nie jest szczęście, lecz doskonalenie samego siebie. Taki cytat na ten tydzień. Co mnie natchnęło? <laughs> Uran oczywiście w znaku bliźniąt. Mamy zupełnie inny klimat, bardzo mocno pobudzony system nerwowy. Czasem możemy odczuwać to jako bezsenność, czasem jest to sytuacja, kiedy nie możemy się skoncentrować i różne pomysły przychodzą nam do głowy. No to a propos tych różnych pomysłów zapraszam na kolejny tydzień. 28 lipca mamy poniedziałek. Mamy inny klimat niż klimat tygodnia poprzedniego, czyli od 21 lipca. Ten klimat, który teraz wchodzimy, jest bardziej rozliczeniowy, jest bardziej rozrachunkowy, a szczególnie w poniedziałek. I trzeba podejść do tego w ten sposób, że jest to niezbędne, jest to bardzo potrzebne, aby rozliczyć wszystko po to, by móc pójść dalej. Albo by rozliczyć to, co nam teraz przychodzi. To jest bardzo istotne, to, co się pojawia w poniedziałek, w ogóle w ciągu tego tygodnia. Na zasadzie tutaj jeszcze zostało coś niewyregulowane. W poniedziałek Księżyc w Pannie przypomina nam o tym, co niezapłacone i właśnie zalegające. I znowu, zanim Merkury wejdzie w bieg prosty, czyli wyjdzie z tej erki, w której teraz jest, 11 sierpnia wychodzi z erki, to dobrze się jest rozliczyć. Dobrze jest wszystko zamknąć, zostawić za sobą to, co było. To jest nieistotne, bo ten Merkury w Bliźniętach, on pokazuje nam zupełnie nową przestrzeń naszego ducha, naszego intelektu. Mamy bardzo różne pomysły i mamy absolutne pobudzenie wszystkich naszych komórek nerwowych, wszystkich naszych neuronów. Pamiętajcie o tym. Idziemy w to pobudzenie aż do listopada roku 2025. I pamiętajcie również o tym, że jeżeli ktoś jest Wam dłużny pieniądze, dłużny jest przysługę, cokolwiek, co jest dla Was ważne, również należy zwracać się o zwrot tego.
Czyli to jest wyrównanie, tak, żeby wejść naprawdę z czystym kontem. Czyli napiszcie do kogoś, nie wiem, zadzwońcie, słuchaj, jesteś mi dłużny, dłużna. Po to, żeby nie zostawiać niczego za sobą. To jest kwestia przychylności energetycznej, która z jednej strony 28 lipca umożliwia nam załatwianie tego typu kwestii, a z drugiej strony mamy taką równowagę. Potrzebujemy energii. Uran zużywa niesamowitej ilości energii. To jest oprócz tego poniedziałek dobry czas na to, by zająć się terapią, leczeniem, jako że badania zostaną przeprowadzone wnikliwie, no bezbłędnie, praktycznie wnioski prawidłowe. Wszystko to, co służy procesowi uzdrawiania, dobre jest w poniedziałek. A poniedziałek jest takim dniem dla materii i dla ciała. A to też jest istotne tutaj. Wszystko, co realne, załatwiajmy sobie w poniedziałek. 29 lipca mamy wtorek. We wtorek wszystko układa się inaczej, mówiąc bardzo delikatnie, a mówiąc wprost, mało co się układa na dobrą sprawę. Taki mamy wtorek. Wtorek się może charakteryzować tym, że trudno nam się będzie komunikowało z ludźmi. Właściwie jest nam niewygodnie w każdej relacji. Możemy mieć wrażenie, że w innych coś złego wstąpiło <laughs> i nie możemy sobie z tym poradzić. I to jest wtorek. Również na skutek tego, że Uran jest taki, jaki jest, zupełnie inaczej myślimy i świat nam się przestawia i innym też i nie możemy mieć o to do nikogo pretensji. Zatem nie ma się za dużej ochoty na to, by komunikować się wylewnie. Pamiętajmy o tym, że prosząc kogoś o wyjaśnienia, otrzymujemy reprymendę. Prosząc o opinię, uzyskujemy nieprzychylną albo krzywdzącą. Bo to jest taki czas, gdzie bez wyrozumiałości dla potknięć i słabości. Oprócz tego występuje duże prawdopodobieństwo pomyłki. Bazujemy też na czymś, co jeszcze wczoraj wydawało się istotne, a dzisiaj już nie. Poza tym nie wiemy, zmiękczyć swoje stanowisko, czy też stać i być w swoich okopach. Pamiętajmy o tym, że wtorek jest takim dniem, gdzie mało się chce, otoczenie deprymuje, nie zachęca do działania, obniża nasze loty, podcina nam gałązki i my innym też to robimy. Także dobrze jest skomunikować się ze sobą, mając na uwadze to, że Uran jest w bliźniętach, po to, żeby poczuć, bo intuicja świetnie działa, co warte jest batalii, a co nie, ale pamiętamy, że batalia dopiero w środę. 30 lipca mamy środę.
Księżyc w wadze. No i co? I słuchajcie, i taki mamy czas, kiedy jeszcze jest Wenus w bliźniętach, no i rozważamy, czy z przypadkiem z pewnych kontaktów się już nie wycofać, czy jeszcze nam są potrzebne, czy nie przesadziłyśmy, nie przesadziliście w pewnego rodzaju kontaktach wylewności własnej. Rozważamy. Zauważamy w środę, że my się wprawdzie zmieniamy, tak, zmieniamy swoje myślenie, ale na przykład inni upierają się, by pozostać przy czymś, co w naszym rozumieniu nie jest już istotne, bo my wchodzimy na inny level. Nie wszyscy oczywiście, ale jeżeli tak czujecie, że już inaczej myślicie, że to się zmieniło, to nie ma sensu być w zaprzęgu z kimś, kto jedzie gdzie indziej. Czyli zamiast się szamotać, to jest takim fajnym czasem, by odejść, by stoczyć batalię, to co wam mówiłam, o to, co jest warte. To jest też układ, kiedy zupełnie przypadkowo, wiadomo, że nie ma przypadków, a ktoś pojawia się i mówi, że pewne rzeczy należy rozegrać inaczej. I to jest prawda. Taka sytuacja w środę, kiedy mając nadzieję, że ktoś nam pomoże w trudnej sytuacji, te nadzieje są płonne. Liczmy na siebie, na to, co w naszej głowie, co w naszej duszy, to co w naszej intuicji. W środę reagujemy bardzo szybko, bo gdy działamy bardzo wolno, staramy się, nie wiem, wszystko sobie doprecyzować, robimy błędy i to jest niekorzyść dla nas, nie? Intuicja jest bezbłędna. To, co ma być zakończone, po prostu kończymy, nie oglądając się na innych, nie oglądając się na to, czy oni są gotowi, czy nie. Może nigdy nie będą. 31 lipca mamy czwartek. Wenus przechodzi do znaku raka. I wiecie, jaka jest sytuacja rozbieżności. Bo to jest rozbieżność pomiędzy tym, co się odczuwa i świadomość, że niemożliwością jest wprowadzenie swoich odczuć w życie. Wenus oczywiście w znaku raka. Inne zaufanie ma się do osób, które są obok. Przypatrujemy się emocjonalnie ich motywacjom. My sami, same, wszyscy posługujemy się swoimi odczuciami. No i te odczucia mówią znowu, jaka jest forma energetyczna drugiej osoby, tak? I co rokuje, a co nie. Jaka sytuacja rokuje, a co nie, to jest odczuciowo zauważalne w czwartek. Oczywiście przy Wenus w raku liczą się emocje, emocje własne i to, czy właśnie odczuwamy czyjeś nastawienie jako nastawienie przyjazne, przychylne, czy też nie.
A jeżeli nie, no to jest odwrót. Nie ma sensu znowu, nie ma sensu działać z ludźmi, którzy emocjonalnie, świadomościowo, duchowo, wewnętrznie nie są w naszej bajce. To jest ważne. Choćbyśmy nie wiadomo jak sobie to racjonalnie poustawiali, tutaj liczą się emocje. Przy tej Wenus. Nawrót do tradycji, powrót do tradycji, do domu swojego własnego, do przekonań i do tego, by zachowywać się zgodnie z etyką czy z sumieniem własnym. Jowisz jest w raku. Pamiętamy, że 12 sierpnia będzie wielkie tadam, ponieważ Wenus i Jowisz się spotykają w znaku raka. Natomiast teraz zachowujemy się zgodnie z naszym wyższym konceptem siebie. Dobry czas na działania mające na celu uporządkowanie spraw rodzinnych, zająć się osobami starszymi, dziećmi. Można również występować w czwartek z wnioskami o dodatki czy świadczenia, które należą się rodzinie z uwagi na cokolwiek. Oczywiście duża potrzeba romantyczności w układach, unikamy ludzi zimnych, nieprzystępnych. Pamiętajmy, że z nimi się nie dogadamy, oni i tak wiedzą lepiej, a kontakt z takimi ludźmi nie przynosi nic dobrego, zwłaszcza kiedy Wenus jest w znaku raka. 1 sierpnia mamy piątek. Wenus w znaku raka już tworzy kwadraturę z Saturnem i Neptunem. I tutaj w piątek każda relacja rozpoczęta grozi porażką i rozczarowaniem. Czy zwracacie się właśnie do urzędu, dlatego mówiłam, żeby zrobić to w czwartek, czy zwracacie się do autorytetu, zwracacie się do ojca, matki, wuja, stryja. I to nie jest dobry pomysł. Przyciągają nas osoby najmniej do nas pasujące. Zarówno jeżeli chodzi o kwestie formalne, zarówno jeżeli chodzi o kwestie rodzinne, czyli zwracamy się do członka naszej rodziny, ta osoba w ogóle mówi, że nie wie, o co chodzi i mamy ochotę zaprzestać tego kontaktu. I również sytuacje osobiste, to jest rodzaj lotu ćmy do ognia. Naprawdę można się sporzyć i naprawdę można już nie powstać. Nie osiągamy w piątek niczego siłą, wysiłkiem czy walką. Próby zawalczenia w piątek kończą się klęską, bo są takie osoby. Osoby mówią nie. Osoby jakby unikają też uczciwego postawienia sprawy. Racja, która jest istotna, to jest istotna racja wewnętrzna, ale w piątek, słuchajcie, urzędy państwowe, korporacje, środowiska decydujące o innych wyrokują na niekorzyść tych, którym się coś należy. To jest paradoks, ale to jest bardzo niebezpieczna sytuacja, bardzo trudna sytuacja. I pamiętać o tym, że w piątek Piątek jest takim dniem, kiedy niczego nie udowodnimy. Także nie jest to dobry czas na załatwienie czegoś istotnego. A dziwnie reagujemy nie rozumiemy sytuacji, a może tak, które przychodzą, które się pojawiają. Nie rozumiemy, jakby przecieramy oczy ze zdumienia i mówimy, jak to jest niemożliwe, aby ta osoba tak działała. Do tego Merkury w koniunkcji ze Słońcem. <laughs> Trudno jest pojmować w piątek rzeczywistość i materię, ale pamiętamy, że zawsze jest tak, iż mamy parę dni w tygodniu do zużycia, do użycia, no ale piątek nie należy do nich akurat. 2 sierpnia mamy sobotę i takie jest rozładowanie energetyczne. I to jest to, na co można było czekać. Pojawiają się osoby sprzyjające, takie, które działają w imię wyższych zasad. Nie wstydźmy się tego, że są wyższe zasady, a te zasady, powiedzmy, innego rodzaju nas już bardzo mocno rozbijają. Pojawia się zaufanie w relacjach międzyludzkich i na zaufaniu właśnie, a nie na sile, polega nasze działanie w sobotę, tak? Ono jest korzystne. Wyrozumiałość, wsparcie pojawia się znikąd, ale to nas dobrze usposabia, dodaje i wigoru, i entuzjazmu i tutaj możemy działać, będąc w zgodzie ze swoimi emocjami, ze swoimi odczuciami. Mówimy tak, to jest fajne. Czynimy również więcej dla innych, inni też angażują się. To jest takie działanie, żeby zostawić po sobie właściwy ślad, tak? <laughs> Abstrahując od śladów węglowych, tak? Ale po sobie zostawiamy ten ślad istotny. 3 sierpnia mamy niedzielę. Fantastyczny czas na pojednanie się, na zapomnienie spraw nieistotnych, na to, by połączyć przeciwieństwa. To pojmowanie po raz kolejny, że jesteśmy organizmem połączonym, tak? Jako na dole, tak i na górze i na odwrót oczywiście. No i to połączenie zarówno w rozumieniu połączenia, powiązania ogólnoludzkiego, jak i bardziej osobistego, to jest fajny moment. Medytacja wspólna, indywidualna, grupowe rozmowy. Właściwie dzięki innym czujemy to, że wzmacniamy siebie i doskonalimy siebie. Wracam do Arystotelesa. W niedzielę możemy być zadowoleni, że właściwie człowiek wybrał drogę pokoju, miłości, czułości. Po raz kolejny ta czułość, która jest teraz idealną walutą, tak, w kontaktach międzyludzkich. Czułość, zrozumienie, ten duch, który oczywiście jest wspierany przez Merkurego w Bliźniętach, a tutaj odgrywa dużą rolę i łączymy się z ludźmi, którzy myślą podobnie. Łączymy się, czy to jest face to face, czy łączymy się w inny sposób, wszystko działa. Pięknego tygodnia wszystkim życzę.